E-book Jesienna szafa, instrukcja obsługi dostępny w preorderze w obniżonej cenie 29 zł. Wejdź na sklep dandycore.pl i wznieś swój jesienny styl na wyższy poziom już dziś. Czołem!
Nie za staro?
No dobra, może trochę. Cześć!
Jeszcze bardziej młodzieżowo?
No dobra. Siema, byczki!
Yes.
Dobra, niech już leci jak jest. No dobra, do rzeczy, bo to przecież najważniejsze. Niejednemu z nas zdarzało się powracać do szkoły w zupełnie odmienionej stylówie, kiedy te zmiany następowały tak naturalnie, były podyktowane wakacyjnym wpływem albo chęcią zmienienia czegoś na lepsze. Dlatego w dzisiejszym filmie mamy dla Was 5 konkretnych pomysłów na to, jak odpicować swój szkolny styl na nowy rok szkolny. Zapraszamy do oglądania. Wysoki kontrast. Czyli coś, co się praktycznie nigdy nie nudzi, niezależnie od tego, jaki styl nosimy, jakie są czasy, jaka sytuacja panuje. Zawsze wysoki kontrast jest dobrą sprawą. W casualu, w formalu, w półformalu, w streetwearze, który jest tak przecież bardzo często stosowany przez dosyć młodych adeptów męskiej mody. W szkole spodziewalibyśmy się najczęściej połączenia czerni z bielą. Szczególnie upodobały sobie takie połączenie osoby, które wyznają stylistykę streetwearową. Jest to przecież dla nich równie naturalne, co biała koszula do smokingu czy formalnego granatowego garnituru. Ale nie tylko o biel przecież może się rozchodzić. Od paru lat istotną rolę odgrywają tutaj również pastele, a więc kolory o niskiej, delikatnej saturacji. Nie można ich przeoczyć, zwłaszcza że to już kolejny sezon, gdy widzimy je obecne w ofertach wielu znaczących marek. Co do pojedynczych rzeczy, to czarne dżinsy zwykle nie byłyby naszym pierwszym wyborem w kwestii denimowych spodni, ale na pewno stanowią one jednak podstawę garderoby dla osób, które widzą się tylko w czarnych barwach. Czyli w sumie w zasadzie większość młodego społeczeństwa. Dlatego nie wolno ich przeoczyć, chcąc myśleć o dużym kontraście, zwłaszcza w tej streetowej formie. Niezależnie od tego, czy jesteś sadboyem milczącym w kącie, czy jeździsz na desce i robisz dużo szumu wokół siebie, powinieneś posiadać przynajmniej jedną taką parę. Czarne dżinsy są także dobrym punktem wyjścia do tego, żeby założyć coś jasnego w górnej partii sylwetki albo na stopy. I oczywiście teraz właśnie do tych opcji przejdziemy. Biały t-shirt wydaje się klasykiem tak powszechnym, że aż wręcz oklepanym, ale to nieprawda, bo znalezienie dobrego białego t-shirta wcale nie jest takie łatwe. A co, jeśli chcemy to zrobić? A najlepiej będzie obejrzeć nasz wielki test t-shirtów, który niedawno pojawił się na kanale, gdzie sprawdzaliśmy różne modele w zakresie designu, stosunku ceny do jakości, tego jak leżą, jak prezentują się i jakie ogólne wrażenie robią. Jeżeli nie widzieliście tego testu, to serdecznie zachęcamy, bo narobiliśmy się przy nim setnie, a wyniki są co najmniej zaskakujące. Nie można też nie wspomnieć o sile, jaką posiadają w kwestii kontrastu klasyczne białe kiksy. Jasne, dostępna w ofertach marek całkiem spora ilość modeli w olbrzymiej palecie barw potrafi skutecznie przysłonić tę minimalistyczną formę, ale zaufajcie nam, na dobry początek fajnie jest mieć coś, co można założyć do wszystkiego i nie będzie wtedy przypału.
A skoro o takich prostych formach mówimy, to nie ma nic lepszego niż białe sportowe buty w którymś z bardzo klasycznych, można by nawet rzec retro krojów. Air Force, Air Max, Superstar, jakieś na przykład hybrydy i modele nimi inspirowane. Wszystko to będzie spoko współgrało z większością ciuchów, jakie którykolwiek z Was będzie w swojej szafie posiadał. Drugim typem obuwia, który niesamowicie dobrze sprawdza się w przypadku dużych kontrastów, są tradycyjne czarno-białe trampki, takie w stylu Vansów albo Converse'ów. Naprawdę, nieważne jakiego producenta będą to buty, w tym przypadku chodzi wyłącznie o ten ponadczasowy wygląd. Trampki przez ostatnie dziesięciolecie nie straciły praktycznie nic ze swojej atrakcyjności. Nie mówimy tutaj tylko o młodzieży. Nawet jeżeli zainwestujecie sporą kwotę pieniędzy w fajny model, to może być to taki model, który będzie Wam służył na lata, będzie stylową inwestycją i na pewno odwdzięczy się bardzo dobrym użytkowaniem. Cóż tu więcej powiedzieć? No trampki są fajne, bo są proste, klasyczne, ponadczasowe, wygodne. Ich zalety można byłoby mnożyć, ale przecież mamy jeszcze kilka innych rzeczy do omówienia. Denimowa góra. Kurtki wykonane z charakterystycznego, ciemnogranatowego, ale nie tylko materiału, skutecznie wracają do łask z każdym kolejnym sezonem i w sumie nie możemy się nadziwić, jak długą drogę ten funkcjonalny bardzo element garderoby przebył od typowego workwearu poprzez właśnie modele inspirowane, aż do casualu i streetwearu. Co by nie mówić, taka kurtka jeansowa w bardzo klasycznym fasonie, dobrze dopasowana, z dobrymi proporcjami, to naprawdę jest coś, co powinno stać się filarem waszej garderoby. Denim jest fantastycznym materiałem, ma swój charakter, jest wytrzymały, bardzo dobrze znosi wszelkiego rodzaju przecieranie się. W niektórych przypadkach te przetarcia są wręcz pożądane. No, można popatrzeć, jak wiele osób decyduje się na fabrycznie postarzane dżinsy, kiedy właśnie spędzają swój czas w sklepach i szukają idealnej pary. I warto tutaj korzystać z tych wszystkich opcji, które są dostępne w przypadku denimu i w tym właśnie punkcie powiemy sobie, jakie elementy wykonane z tej charakterystycznej tkaniny warto w tym sezonie wrzucić na swój grzbiet. Pierwszym omawianym elementem z tego materiału jest szerpa. Jest to charakterystyczna kurtka podbita tak zwanym misiem i ona rośnie w naszych oczach praktycznie od dłuższego czasu, głównie za sprawą tego, że jest bardzo powszechna, no i świetnie wygląda. Wywinięty koszulowy kołnierz, na którym jest obecne wspomniane podszycie, jest zresztą najbardziej rzucającym się w oczy elementem szerpy. Szerpa jest super, bo jest ciepła i zupełnie nie przypomina w sumie większości kurtek. Dzieje się tak nie tylko poprzez formę, ale także poprzez sam materiał w różnych kolorach i fakturach, które nie zawsze są aż tak typowe dla jeansów. Dzięki swojej krótkiej konstrukcji szerpa ładnie dzieli sylwetkę i nie powoduje w niej dużej różnicy, mimo warstwowości stylówki, w której jest obecna. Koszula z cienkiego denimu, czyli takie rozwiązanie, gdy chcesz wyglądać elegancko, ale tak naprawdę nie chcesz. Jej największą zaletą jest jedyna w swoim rodzaju faktura i oddanie koloru. Ta koszula żyje własnym życiem, nigdy nie jest nudna i równie fajnie wygląda sama w sobie, a także wrzucona pod bluzę czy marynarkę. Prezentuje się przy tym znacznie poważniej od zupełnie casualowych ubrań, ale nie traci nic a nic ze swojego nieformalnego, dziarskiego charakteru i tego takiego trochę sportowego sznytu.
Fajnie to widać, zwłaszcza gdy podwinie się rękawy, gdyż spód denimowych tkanin ma zwykle nieco inny wygląd niż wierzch i daje to interesujący, nieco kontrastujący efekt. Jasny overshirt to z kolei coś pomiędzy koszulą a kolejną wierzchnią warstwą. Dzięki kieszeniom i przeszyciom wprowadza znacznie więcej kolorytu w kwestii detali niż takie proste bluzy i swetry, a przy tym jest od nich nieco cieńszy. Może to mieć naprawdę duże znaczenie w dusznej klasie czy na korytarzu, zwłaszcza wtedy, kiedy do szału doprowadzają Was wszelkiego rodzaju ciężkie kurtki, które rano narzucone na grzbiet rzeczywiście grzeją, bo jest chłodno, a później trzeba się z tym tarabanić przez cały dzień, bo ani to do plecaka się nie mieści, ani to jakoś, nie wiem, przewiązać w pasie, ani trzymać w ręce. No dramat. Hoodie ze wszystkim. Ale serio ze wszystkim. Z jeansami, z chinosami, z joggerami, z dresami. W sumie z dresami też może być. To jest naprawdę bardzo uniwersalny element garderoby i niech zaświadczy fakt, że mimo tego, że wszyscy członkowie Dandycore posiadają różne style, bo Karol jest workwearowo prepsterski, ja lubię preppy, athleisure, smart casual, Piotr lubi taki amerykański casual, bardzo swobodny, Adam jest techwearowcem z takim czasami smart sznytem, to praktycznie każdy z nas posiada przynajmniej jedną bluzę hoodie właśnie tego typu w swojej garderobie i to coś znaczy, to coś jest. Zacznijmy od szarego minimalistycznego hoodie. Jest to podstawa podstaw, przy której nie trzeba się w ogóle zastanawiać nad kolorami reszty rzeczy, a przy tym nie tracąc nic na wyglądzie. Szarość to jedyny poza bielą kolor, który jednoznacznie pasuje do każdego typu urody, naprawdę każdego, tu nie ma się co zastanawiać. Mamy też wrażenie, że właśnie ta cecha powoduje, że tak łatwo szara hoodie łączy się z rzeczami o nieco wyższej formalności, bo po prostu kolor i prosta forma zgrywają się z pozbawionymi udziwnień poważniejszymi, w cudzysłowie oczywiście, ubraniami. Co ciekawe, taką bluzę w wersji rozpinanej umieściliśmy nawet w bazowej wersji naszej książki. To już samo powinno stanowić o potencjale tego ciucha. Na drugi ogień idzie bluza w kolorze czarnym. Nie jest tak szeroko powszechna pomiędzy stylami, ale jest za to potężna w temacie streetwearu. A skoro już przy tym streetwearze jesteśmy, to nie ogranicza on nas tak bardzo jak takie klasyczne, uniwersalne rozwiązania i można w przypadku czarnej bluzy nieco poszaleć w kwestii jej budowy. Większość ofert, co prawda, zakłada w swojej formie basic z różnymi nadrukami, ale przecież można też spotkać bardziej unikalne patenty, niektóre można by nawet rzec dość ekstrawaganckie. Jak zawsze zachęcamy do własnych eksperymentów, szukania własnych rozwiązań i przyjmowania tego, co dany styl nam daje. Jak już sobie powiedzieliśmy, streetwear jest w stanie dać nam naprawdę dużo. Swobody głównie, ale innych rzeczy też. Miejski plecak. W sumie o temacie plecaków takich na co dzień, ale i stylowych nie możemy przestać mówić, a to z jednego prostego powodu. Polska przez długi czas nie umiała w zwykłe plecaki, bo były albo to plecaki sportowe, albo turystyczne, albo po prostu brzydkie. W sensie te brzydkie to mogły być jedne i te drugie. Nieważne. Ważne jest to, że w końcu ta oferta zaczyna się zmieniać. Mamy na rynku coraz więcej ciekawych opcji, ku którym warto się zwrócić, jeżeli szukacie takiego stylowego towarzysza codziennych podróży. No i dlatego właśnie znalazł się on w tym zestawieniu.
No ale, skoro ta oferta jest taka potężna, to jak się w niej nie zgubić? Na co najlepiej zwrócić uwagę? No jak to na co? Na kolor! Można pójść w tym temacie w dwie strony. Jedna z nich to uniwersalność. Wystarczy wybrać jeden z kolorów bazowych, który najlepiej będzie współgrał z ubraniami, a zwłaszcza z butami i innymi akcesoriami, które posiadamy w swojej garderobie, bo przecież coś uniwersalnego dla jednej osoby nie musi być koniecznie uniwersalnym dla drugiej. Brąz, granat i czerń będą najłatwiejsze do zestawiania z większością garderoby. Ale można też pójść inną drogą i stworzyć ze swojego plecaka element charakterystyczny za pomocą jego nietypowej barwy, na przykład czerwonej. Inną istotną kwestią będzie krój oraz ramionczka. Co do krojów, to nie można przestrzelić, decydując się na minimalizm. Prosta bryła, odznaczona jedynie klapą i opcjonalnie dużą kieszenią na froncie, powinna wystarczyć, by zapewnić odpowiednią ładowność i formę pasującą do reszty posiadanych rzeczy. Co do pasków na ramiona, to tutaj gusta są różne i w sumie ciała też. Nie każdy pokocha kankenowe, cieniutkie paski, nie każdemu także takie większe rozwiązania mogą pasować. Warto tutaj się nie ograniczać, przymierzyć choć kilka różnych modeli i przekonać się na własnej skórze, co działa, a co nie. Absolutnie najważniejszym elementem będzie jednak wartość użytkowa. Niekoniecznie oznacza ona milion kieszeni, ale raczej takie, które faktycznie się przydadzą w codziennym użytkowaniu. Elementy zewnętrzne są ok, o ile dobrze oczywiście współgrają z bryłą. Najważniejszym jednak będzie to, co plecak skrywa wewnątrz. Jak sprawić, żeby przeszukiwanie naszego plecaka nie było katorgą? Słowo klucz to ergonomia. Duża komora główna jest zwykle koniecznością, jeżeli chcecie zmieścić tam dużo podręczników i zeszytów, a jeżeli nosicie do szkoły komputer, to dobrze jest zadbać, aby także nasz plecak posiadał slot na laptopa. Koniecznie jeszcze zwróćcie uwagę na to, z jakiego materiału wykonany jest plecak, który macie zakupić. Ważne, żeby była to tkanina raczej grubsza i raczej bardziej sztywna niż mniej, bo to właśnie odróżnia plecak taki typowy od tego typowo modowego, który może być niestety niższej jakości i nie sprawdzić się w codziennym użytkowaniu. Taka grubsza tkanina jest też dobra pod tym względem, że mniej czepia się jej brud, jak i jest bardziej wytrzymała. No dobra, my tutaj sobie tak o casualu cały czas, że luźno, że coś tam, a przecież jest coraz więcej osób, rośnie to pokolenie osób, które chcą wyglądać powiedzmy elegancko, także właśnie w szkolnych ławkach, ale boją się, że zwrócenie się ku rozwiązaniom z klasycznej męskiej elegancji może sprawić, że będą wyglądali trochę out of place, jakby wyciągnięci po prostu z historii. I rzeczywiście, jak sobie przypomnę to, jakie reakcje często wzbudza wyróżnianie się strojem w szkole, to w sumie się tym osobom nie dziwię. Athleisure. I w tym momencie mam dla Was, czyli wszystkich tych, którzy szukają rzeczywiście takich półformalnych, ale jednak klasycznych rozwiązań, dobrą wiadomość. Powstał styl, który pozwala uzyskać ten taki smart efekt, ale bez przebrania, bez tego retro sznytu. I jest to Athleisure. Pierwotnie ten styl powstał jako odpowiedź na potrzebę, taką praktyczną męską potrzebę. Coraz więcej facetów jest rozciągniętych w trakcie swojego dnia pomiędzy pracą, siłownią, różnymi innymi aktywnościami. No i trzeba dostosować te rozwiązania ubiorowe do tego, żeby w tej scenerii się fajnie odnaleźć. I na czym polega athleisure? Chodzi tutaj o miksowanie takich elementów klasycznych, prostych w formie ze stylu smart, jak chociażby kamelowa dyplomatka, czy jakieś proste swetry, biały t-shirt, z takimi rozwiązaniami typowo odpowiednimi sportowo na siłowni, jak joggery, jak skórzane trampki, sportowe buty, torby typu weekender. I wymiksowanie tego właśnie w odpowiedni sposób sprawia, że całość, będąc smart, nie robi aż tak sztywnego wrażenia. A jeżeli na przykład rozważaliście wypróbowanie tej koncepcji na gruncie swojej garderoby, to nie ma lepszej okazji aniżeli jesienna aura, bo athleisure wyjątkowo lubi warstwowanie. Jeżeli więc szukaliście takiej opcji, która zapewni Wam odpowiedni poziom stylu, ale przy okazji nie doda Wam lat, to athleisure jest zdecydowanie najlepszą opcją. Można by rzec, dokonało się. Tak oto wygląda naszych 5 sposobów na to, jak odpicować swój styl na rozpoczynający się, nie, w sumie już rozpoczęty rok szkolny. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli czujecie niedosyt, to zachęcamy do zapoznania się z materiałem, który już jakiś czas temu przygotowaliśmy z tej okazji. Link jest w opisie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subujcie, z dzwoneczkiem oczywiście, przejrzyjcie inne materiały, które na naszym kanale się pojawiły. Mamy bardzo dużo takich nieformalnych, casualowych opcji, więc nawet jeżeli nie jesteście krawaciarzami, marynarkowcami, to znajdziecie tutaj coś dla siebie. I co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć sobie i Wam, że spotkamy się już w kolejnych materiałach, które na Dandycore pojawią się niedługo. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia i powodzenia w szkole, bo ten czas jest naprawdę nienormalny.
Dziś ocenimy sobie zestaw użytkownika Paweł Rębiś. Jest to propozycja bardzo prosta, ale nikt przecież nie powiedział, że proste propozycje nie mogą być także efektowne. Tutaj na uwagę zasługuje dobór dodatków, szczególnie podoba nam się plecak, jak i dobór stylizacji do całego setupu, całej lokalizacji, w której zostało zrobione zdjęcie. Uważamy, że jest to świetna propozycja na ostatnie dni lata, które bywają jeszcze we wrześniu nawet bardzo ciepłe. Serdecznie zapraszamy do obserwowania użytkownika Paweł Rębiś, jak i obserwowania naszego profilu na Instagramie Dandycore. Idziemy po 10 tysięcy, już nam niedużo zostało, więc każdy like się liczy, jak również do postowania swoich zestawów pod tagiem Męska Szafa bez polskich znaków, byście otrzymali okazję pojawienia się w jednym z kolejnych filmów.